Czy lubicie czasem zjeść coś pysznego na mieście? Ja uwielbiam wyskakiwać do knajpek i będę o to pytała mieszkańców Żoliborza, czy mają jakieś dobre knajpy, które odwiedzają.
Mm, Zdarzało mi się jeść w Sam Żoliborz. E, taka dosyć popularna knajpka. Mm, I mogę polecić.
Ale coś smacznego tak z wszystkiego, czy tylko
Z wszystkiego, jakieś knajpy, które lubi pani, restauracje, kawiarnie może?
Lubię tutaj mm, Il Panificio. Mm, Taka kawiarnia i ma piękne takie croissany. E, I myślę, że jeszcze Doza, taka też kawiarnia piękna i też takie mm, e, cynamonki możemy polecam. Jak to?
Na ostrzu noża.
Okej.
E, tak, teraz jest chyba też nowy będzie, e, jest już chyba Żoliborski Bar Mleczny. Tutaj kiedyś był Pasta i taka knajpka i w to miejsce powstał, także to będę testować.
Chodzimy do Ciao Tutti, do tej pizzerii.
Okej, jaka pani jest ulubiona pizza?
Ze względu na dzieci Margherita.
Indian Taste, Indian Taste na pewno jest bardzo dobry.
Kawiarnie.
Kawiarnie, no wszystkie są dobre.